Witajcie na kanale Głos Wnętrza, miejscu, gdzie wsłuchujemy się w wasze smutki, by oddać światu człowieka pełnego, szczęśliwego i spokojnego. Dziś poruszymy temat niezwykle delikatny, temat cichych rozstań, które bolą o wiele głębiej niż mogłoby się wydawać. Zostańcie ze mną do końca, bo w dalszej części czekają na Was historie, które mogą Was zaskoczyć i w których być może odnajdziecie cząstkę siebie. Czy zdarzyło Wam się kiedyś, że przeglądając media społecznościowe natrafiliście na coś zabawnego i z przyzwyczajenia chcieliście oznaczyć bliską osobę, by razem się pośmiać? Ale nagle zamarliście w półruchu, uświadamiając sobie, że ta osoba, o której pomyśleliście, już dawno stała się kimś z kategorii kiedyś byliśmy blisko? Okazuje się, że każdy z nas ma przynajmniej jedną taką osobę. Czasem ktoś zapyta, dawno was nie widziałem razem, co się stało? A my potrafimy tylko gorzko się uśmiechnąć i pokręcić głową. Wiele osób twierdzi, że utrata najlepszego przyjaciela boli o wiele bardziej niż rozstanie z partnerem. Może dlatego, że przyjaźnie rzadko kiedy zaczynają się od oficjalnego wyznania i równie rzadko kończą się słowami „zrywam z tobą”. To właśnie ta niedokończona historia sprawia, że rana pozostawiona przez byłego przyjaciela tak długo się nie goi. To jak szklanka wrzątku, która zdążyła ostygnąć. Nikt nie spodziewa się, że wciąż może poparzyć. Myślisz, że już wszystko sobie poukładałeś, ale gdy tylko ktoś o nim wspomni, żal powraca z tą samą siłą. A jak jest z wami? Czy wasze przyjaźnie przetrwały próbę czasu? Od wieków człowiek uważał się za istotę samotną, która ewoluowała, by wszystko robić samodzielnie. Nawet dzisiaj każdy z nas jest uczony, by radzić sobie samemu, gdy nikogo nie ma obok. Ale niezależność to nie to samo co samotność, a człowiek nigdy nie był stworzeniem żyjącym w pojedynkę. Zawsze rozwijaliśmy się w grupach, to dzięki nim nasza ewolucja była możliwa. Dlatego właśnie nikt z nas nie jest w stanie żyć bez jakichkolwiek relacji z otoczeniem. Mamy przyjaciół, by utrzymać te najbardziej podstawowe więzi społeczne. Jednak rzeczy najprostsze bywają czasem najtrudniejsze do zdobycia i najłatwiejsze do stracenia, właśnie dlatego, że wydaje nam się, iż nie trzeba wkładać wiele wysiłku w ich utrzymanie. Wielu z nas popełnia ten błąd, myśląc, że najlepszy przyjaciel zawsze będzie obok i powoli stajemy się obojętni, przestajemy go doceniać i nawet nie wiemy, kiedy najlepszy przyjaciel zmienia się w byłego przyjaciela. Zanim pójdziemy dalej, zastanówmy się, co właściwie oznaczają słowa najlepszy przyjaciel. Nie ma jednej definicji. Każdy z nas zdefiniuje to inaczej, ale ogólnie rzecz biorąc, jest to osoba, która towarzyszyła nam przez długi czas lub przez okres wystarczający, by głęboko się nawzajem zrozumieć.
Dla mnie kluczowe są właśnie te słowa wystarczające zrozumienie. Nie trzeba być nierozłącznym jak papuszki, przyjaciel nie musi być obecny w każdej chwili naszego życia. To ktoś, przy kim czujemy się swobodnie, przy kim możemy być w stu procentach sobą. To relacja, w której jest miejsce na wybaczenie, wzajemną ochronę, ale też na surową szczerość, która pomaga nam stawać się lepszymi. Pierwszy list, który dzisiaj przeczytam, jest od słuchaczki o pseudonimie Kotek. Naprawdę miałam kiedyś taką osobę, ale teraz, gdy o tym myślę, czuję tylko strach. Panicznie boję się z kimkolwiek znowu tak bardzo się zbliżyć. Czy wciąż mamy kontakt? Tak, ale gdybym tylko mogła, przestałabym udawać. Łatwo nawiązuję znajomości, ludzie mnie lubią, ale gdy tylko czuję, że relacja staje się bliższa, zaczynam się bać i uciekać. Nie wiem dlaczego. Tamta przyjaźń jest dla mnie traumą, koszmarem. Dlaczego wciąż udajemy, że wszystko jest w porządku? Kiedyś przyjechała do mnie z Krakowa aż do Warszawy. Spędziłyśmy razem całą noc, włócząc się po mieście. Po prostu nie mam serca, nie chcę jej ranić, chociaż sama jestem w rozsypce. Prawda, że jestem okropna? Droga Kotek, nie wiem, co dokładnie wydarzyło się między tobą a twoją przyjaciółką, co sprawiło, że pozwoliłaś, by w waszej relacji pojawiło się udawanie. Myślę jednak, że to, co teraz robisz, jest podyktowane przez rozum. Utrzymujesz kontakt, spotykasz się z nią. A może spróbowałabyś dać sobie szansę, otworzyć się, podzielić się swoimi uczuciami i wysłuchać jej, by spróbować zrozumieć i wybaczyć, by rozplątać te supełki w waszej przyjaźni, którą tak bardzo starasz się utrzymać siłą woli? A może spróbuj jeszcze raz, bez lęku i wahania, potraktować kogoś całym sercem. Szczerość nigdy nie zostanie zdeptana, głęboko w to wierzę. Wiesz, przyjaźń to relacja oparta na dobrowolnym słuchaniu i dzieleniu się. Nie powinniśmy oczekiwać, że ktoś wysłucha nas w określony sposób, ani że podzieli się z nami konkretną ilością swoich spraw. W przyjaźni liczy się zaufanie. Cieszę się, gdy mój przyjaciel potrafi wyrzucić z siebie to, co leży mu na sercu, nawet jeśli nie mówi tego właśnie mnie. Nie stawiajmy też sobie za cel, że najlepszy przyjaciel to ktoś, komu możemy opowiedzieć absolutnie wszystko, bo przecież każdy z nas ma swoje życie i swoje granice. Ja nigdy w pełni nie zrozumiem twojego bólu. Ty nigdy nie poznasz każdego zakamarka emocji w moim sercu. W przyjaźni potrzebujemy towarzyszenia, empatii i świadomości, że razem przeszliśmy przez wiele trudności. Wciąż jesteś obok mnie i to wystarczy.
To nic nie szkodzi, jeśli nie potraficie już odnaleźć wzajemnego zrozumienia. To nawet lepiej, bo możesz wreszcie odetchnąć z ulgą i przestać czegokolwiek oczekiwać od tej relacji. Przyjaźń to nie jest emocjonalna zależność. Przecież twój świat nie może się zawalić tylko dlatego, że ktoś cię dzisiaj nie wysłuchał albo nie podzielił się z tobą swoimi przeżyciami. Nie każda osoba, która usiądzie i wysłucha tego, co masz do powiedzenia, jest ci bliska. Może nawet w ogóle cię nie rozumie, nie dostrzega twojej prawdziwej wartości. I na odwrót, z tobą jest tak samo. Myślisz, że jesteście sobie bliscy, podczas gdy tak naprawdę nie rozumiesz tej osoby i nie widzisz jej prawdziwej wartości? W takim razie trudno to nazwać prawdziwą przyjaźnią, prawda? Wiele osób ocenia wartość przyjaźni na podstawie liczby lat, które spędzili razem. Oczywiście, przyjaciele, którzy towarzyszą nam przez pięć, dziesięć, a nawet dwadzieścia lat, są bezcenni. Ale czasami właśnie ten długi staż sprawia, że zaczynamy traktować tę przyjaźń jako coś oczywistego, coś, co będzie trwało wiecznie i o co nie trzeba już dbać i zabiegać. Kolejny list to historia naszej słuchaczki i jej przyjaźni, która trwała całą dekadę. List do Kruszynki, mojej dobrej przyjaciółki. Tak naprawdę napisałam do ciebie już wiele listów. Po prostu nie przewidziałam, że kiedyś nadejdzie taki, którego, mimo że napiszę, nie będę chciała wysłać. Może te wszystkie odręcznie pisane listy i te wszystkie kłótnie bez powodu już cię zmęczyły. A może to po prostu ja jestem już zupełnie inna niż ta dziewczyna sprzed dziesięciu lat i nawet jeśli spróbuję skruszyć tę górę lodową między nami, to i tak będzie to niemożliwe. Czasami, gdy o tobie myślę, dociera do mnie z oszałomieniem. Ach, a więc na zawsze utraciłam twoją czułość i to, jak cenna dla ciebie byłam. A więc od teraz już nigdy nie będę mogła egoistycznie zajmować tego wyjątkowego miejsca w twoim życiu. Kiedyś byłyśmy jak dwie krople wody, wiedziałyśmy o sobie wszystko, znałyśmy się na wylot i mogłyśmy rozmawiać godzinami bez zmęczenia. Chciałam dzielić się z tobą każdą chwilą mojego życia, tak jak mały książę, który bez względu na to, na jaką planetę trafił, zawsze tęsknił za swoją różą. Co jakiś czas myślę o tobie. W drodze do pracy, gdy parzę poranną kawę, gdy stawiam ciężkie kroki pod koniec dnia po wyjściu w biura, gdy kończę wszystkie zadania i siedzę otępiała przed monitorem, nie wiedząc, co dalej robić. Uświadamiam sobie, że tęsknię za tobą i potrzebuję cię obok.
Zawsze marzyłam o tym, że przyjmiesz mnie z powrotem, tak jak kiedyś, a ja stanę się dla ciebie duchowym wsparciem. To takie dziwne, że kiedy wreszcie udało mi się uleczyć samą siebie i mam odrobinę energii, by pomagać innym w ich chaosie, straciłam przywilej leczenia ciebie, osobę, którą kocham najbardziej. Bo przecież nie mogę chwycić dłoni, która nigdy nie została wyciągnięta w moją stronę, prawda? Ta myśl, że już nic dla ciebie nie znaczę, w niczym nie mogę ci pomóc, zabija mnie każdego dnia po trochu. To nie tak, że nie spotykam na swojej drodze dobrych ludzi, ale nikt nie jest na tyle dobry, by czuć mój ból, szczerze cieszyć się z moich sukcesów, kochać mnie i być wobec mnie cierpliwym. Nawet wtedy, gdy staję się najgorszą wersją siebie, nikt taki się już nie pojawił, a nawet jeśli, to i tak nie będziesz ty, a ja nie pozwolę nikomu zająć twojego miejsca w moim sercu. Kruszynko, z całego serca życzę ci wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że życie zamiast mnie będzie cię traktować z odrobiną czułości, że uda ci się zbudować wewnętrzną siłę, by przyjmować ten świat takim, jaki jest. Nie wiem, czy kiedykolwiek przeszło ci przez myśl, by szukać wyjścia gdzieś na ostatnim piętrze. Jeśli tak, mam nadzieję, że pomyślisz wtedy o mnie jako o powodzie, by zostać. Bo ja zawsze, zawsze, zawsze będę cię potrzebować i bardzo cię kochać, Kruszynko. My tutaj w Głosie Wnętrza mamy ogromną nadzieję, że ten list dotrze do Kruszynki albo chociaż w jakiś magiczny sposób przekaże jej odrobinę pozytywnej energii. Mamy nadzieję, że Kruszynka zrozumie, że wciąż są przyjaciel, którzy o niej myślą i szczerze ją kochają. Nie jesteśmy w stanie pojąć bólu ani ukrytych historii stojących za waszą przyjaźnią, ale mamy nadzieję, że chociaż raz usiądziecie razem i powiecie sobie, jak bardzo siebie nawzajem cenicie. Jedna osoba chce się zbliżyć, a druga pragnie odejść. Jako obserwatorom z zewnątrz jest nam z tego powodu naprawdę przykro. Po przeczytaniu tego listu w mojej głowie pojawił się obraz dziewczyny, którą nazwijmy Gwiazdką, piszącej wiadomości, które zamierza wysłać, ale w ostatniej chwili kasuje. Po drugiej stronie jest Kruszynka pełna własnych zmartwień i lęków. Gdybyśmy tylko w Głosie Wnętrza mieli jakąś magiczną moc, by rozwiązać te wszystkie rozterki w sercach naszych dwóch małych przyjaciółek. Ale cóż, teraz tylko wy dwie możecie o tym zdecydować. Gwiazdko, spróbuj jeszcze ten jeden raz zbliżyć się do osoby, która była przy tobie przez całe dziesięć lat twojego życia.
Posłuchaj samej siebie, przecież tego właśnie chcesz, prawda? Spróbuj jeszcze raz. A ty, Aniu, masz prawo wyboru, ale proszę, wybierz to, co słuszne, z otwartym sercem, przyjmując miłość od tych, którzy kochają cię szczerze, aby twoja dusza wreszcie zaznała spokoju. Myślę, że w życiu każdego z nas przychodzą chwile, gdy zadręczamy się, szukając powodu, dla którego najbliższy przyjaciel nas opuścił, tonąc w domysłach, pytaniach i emocjach, które oplatają nasz umysł. Co zrobiłam źle, że mnie zostawiłaś? Ale kochana, nie na każde pytanie musi paść odpowiedź. Czyż ich zachowanie nie jest już najwyraźniejszą odpowiedzią, jaką mogliśmy otrzymać? Ich milczenie jest przecież formą odmowy. Oznacza, że od teraz możemy pozwolić im odejść, pozwolić im wrócić do siebie, a nam do nas samych, na naszej własnej ścieżce rozwoju, aby nasze serca stały się wystarczająco szerokie, a dusze wystarczająco wielkie, by z gotowością przyjąć spokój, który poprowadzi nas ku przyszłości. Jak się czujesz, gdy kończy się przyjaźń? Czy czujesz, że w twoim sercu kłębią się stłumione emocje, których nie potrafisz wyrazić? Pozwól tym myślom opuścić twoją głowę i odłóż je na bok. Uwolnienie emocji jest niezwykle ważnym krokiem, gdy mierzysz się z gniewem, poczuciem straty czy smutkiem. Możesz to wszystko zapisać, a potem nigdy więcej nie czytać, podrzeć kartkę, a nawet ją spalić. Zakończenie przyjaźni oznacza również oszczędzenie energii psychicznej na to, co czeka na ciebie w przyszłości. Ale pierwszym krokiem jest akceptacja faktu, że właśnie zakończyłaś pewną relację. Pozwól sobie opłakać tą przyjaźń, ale nie zapomnij wyznaczyć sobie na to granice. Zobaczysz, wszystko będzie dobrze. Ostatni list, który dziś przeczytamy, pochodzi od Kasi, osoby, która była przy mnie przez ponad pięć lat. Nie wiem, kim byłam dla ciebie, ale dla mnie przez ten cały czas byłaś prawie wszystkim. Moją najlepszą i jedyną przyjaciółką. Miałam tylko ciebie. Kiedy trafiłaś do nowego środowiska i nie potrafiłaś się odnaleźć, ja zawsze byłam obok, wspierałam cię i dodawałam otuchy. Ale gdy tylko poznałaś nowych ludzi, nawiązałaś nowe relacje, zafundowałaś mi ciche traktowanie. Dlaczego? Minął już ponad rok, odkąd nasza przyjaźń się skończyła. Czasem wciąż za tobą bardzo tęsknię, często wchodzę na twój profil w mediach społecznościowych, żeby zobaczyć, co u ciebie. Pytam o ciebie wspólnych znajomych, a nawet śnisz mi się po nocach. Czasem zastanawiam się, czy to była moja wina? Czy kiedykolwiek uważałaś mnie za swoją przyjaciółkę? Czy w ogóle kiedykolwiek za mną tęskniłaś? Moi rodzice wciąż czasem o ciebie pytają.
Wiem, że to jest coś, co mogę tylko wspominać, bez nadziei, że kiedykolwiek wróci. Nawet w snach milczysz, nic nie mówisz. Nie masz pojęcia, jak bardzo płakałam i w jakiej byłam rozpaczy, kiedy odeszłaś. Zniknęłaś z mojego życia w najtrudniejszym dla mnie momencie, zostawiając mnie w głębokim dole, z którego do dziś nie potrafię się wydostać. Mam nadzieję, że już nigdy więcej się nie spotkamy. Żegnaj, Ewo. Ciche traktowanie, czyli tak zwany silent treatment, to toksyczna forma milczenia, odmowa komunikacji, podczas gdy druga strona desperacko próbuje nawiązać kontakt, licząc na jakąkolwiek odpowiedź. Trzeba przyznać, że dorastając i obierając własne ścieżki, często oddalamy się od starych przyjaciół. Pojawiają się nowe troski i zainteresowania, co nieuchronnie wpływa na dawne relacje. Ale Ewo, każda przyjaźń zasługuje na szacunek. Przynajmniej powinniśmy spróbować wyjaśnić sprawy, zanim odejdziemy. Przynajmniej wtedy twoja przyjaciółka uwierzyłaby w twoje słowa, a nie w niezliczone negatywne scenariusze, które tworzy jej umysł. Milczenie pozostawia drugą osobę z tysiącem pytań, bez zrozumienia, co zrobiła źle. Lepiej jest postawić sprawę jasno i zakończyć relację, niż pozwolić komuś dręczyć się bólem, który nigdy nie gaśnie. Według psychologa z Uniwersytetu Oksfordzkiego krąg naszych relacji społecznych może liczyć maksymalnie sto pięćdziesiąt osób. A utrzymanie jakiejkolwiek relacji wymaga od nas inwestycji nie tylko czasu i siły, ale także pieniędzy. Dlatego, aby zyskać nowych przyjaciół, czasem musimy pozwolić odejść starym relacjom, a o te, które mamy, musimy dbać i je pielęgnować. Życie nie jest prostą linią, ale podróżą pociągiem, podczas której zdarzają się zarówno spotkania, jak i pożegnania. Spotkanie przyjaciela, który cię rozumie i z którym masz piękne wspomnienia, to już ogromne szczęście. Ale nie pozwól, by te chwile zrodziły w tobie oczekiwanie, że będziecie razem do końca życia. Każda osoba, która pojawia się w naszym życiu, jest nam przeznaczona. Gdy to przeznaczenie się kończy, musisz pozwolić jej odejść, nawet jeśli twoje serce tego nie chce. Czasem nie ma na to żadnego konkretnego powodu. Restauracja nie zamyka drzwi przed tymi, którzy chcą wejść, ani nie biegnie za tymi, którzy chcą wyjść. Z życiem jest tak samo. Czyż nie byłoby ono spokojniejsze, lżejsze i bardziej pogodne, gdybyśmy zawsze witali przyjaciół, którzy do nas przychodzą, i nie zatrzymywali na siłę tych, którzy chcą odejść? Mam nadzieję, że po tym, co się wydarzyło, zachowasz swoją pierwotną szczerość, te uśmiechnięte twarze, choć wiesz, że wcale nie będzie wesoło. Niezależnie od tego, czy dziś jest dobrze, czy źle, kochaj bardziej niż jutro. Przepraszam za rzeczy, których nie powiedziałam, a które oddaliły się w słowa. Przepraszam, że minęło tyle dni.
Ile czasu zajmie nam zapomnienie o smutku, aby serce przestało boleć, a wspomnienia rozstania rozpłynęły się o świcie? Mamy nadzieję, że ten film pomógł Wam zajrzeć w głąb siebie i zrozumieć, że wiele z tych cichych myśli i uczuć jest wspólnych dla nas wszystkich. Pamiętajcie, że nie jesteście sami w swoich wewnętrznych zmaganiach. Jeśli podobał Wam się ten film, prosimy o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie kanału Głos Wnętrza i udostępnienie go bliskim. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze ciche myśli i jakie refleksje przyniósł Wam ten film. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.